Witajcie kochani. Jeszcze Wam da, dam troszkę czasu, tyle ile będziecie potrzebować do rozwiązania tego przypadku pacjenta siedemdziesiąt sześć lat po urazie głowy. Wysyłajcie mi repertoryzację na maila albo na priv. Chciałam powiedzieć o, już o błędach, jakie, jakie już tutaj widzę i Wam mówiłam, jakie robicie w międzyczasie z tych repertoryzacji, które teraz dostałam. To są, bierzecie znowu za duże rubryki, to są te same błędy, które ciągle się powtarzają, czyli za duże rubryki, mała repertoryzacja, a rubryki po pięćset, po tysiąc dwieście leków. Na przykład słabość, weakness, tysiąc dwieście ponad leków w tej rubryce. Tam można z tej rubryki zrobić mniejszą rubrykę. Uchwycić trzeba sens, sedno, gdzieś tam, przyczynę, albo gdzieś tam jakąś zbieżność. Tak zwane masło maślane, czyli branie do jednej repertoryzacji podobnych rubryk z tej samej jakby serii. Najlepiej wziąć do takie rubryki, które po prostu są każda z innej beczki, jak ja to nazywam. Czyli tutaj mamy powiedzmy coś o bólu głowy, tu mamy coś o słabości, tu mamy coś o przyczynie, czyli urazie głowy, tu mamy coś o zawrotach głowy. Każda rubryka po prostu z innej beczki najlepiej, żeby była, a nie połowa rubryk, nie wiem, z sześciu dotycząca zawrotów głowy na przykład. To nie wyjdzie. Innym błędem taka niedokładność językowa, nieznajomość tutaj, tutaj cały czas się przewija ta nieznajomość jednak angielskiego. I potem taka niedbałość, że nie czytacie tych rubryk i przysyłacie mi w repertoryzacji po prostu są, kiedy ja pytam, co to za rubryka, czy co to znaczy, to nagle widzicie, że jest błędna rubryka, po prostu tak jakby przypadkowo kliknięta, niedoczytana po prostu, zupełnie bezsensowna, zupełnie od czapy. Proszę Was, żebyście po prostu byli dokładniejsi i, i przyglądali się każdemu słowu po prostu w rubryce dokładnie, czy, czy tam, żeby się, bo tam się czasem wkrada po prostu zupełnie jakiś wyraz niepotrzebny, niezrozumiały, błędny po prostu, bo nie przeczytacie dobrze, a klikacie tak po prostu, bo widzicie, że to jakaś tam jest ok rubryka, ale nie przyglądacie się dokładnie, że tam jakiś wyraz nagle się pojawia w tej rubryce, który w ogóle nie pasuje do naszego przypadku.
I też częsty błąd znowu się pojawia, że myślicie o, o konkretnym leku, który już sobie gdzieś tam upatrzyliście i, i, i jakby pod niego po prostu ciągniecie dalszą repertoryzację. To bardzo często y, sami to widzicie, sami to przyznajecie za chwilę. W takiej repertoryzacji y, musimy wiedzieć, co jest najważniejsze, co my, co, czym tak naprawdę jest y, homeopatia, czym, y, o co tutaj chodzi. Y, Polecam Wam y, przeczytanie nawet kilka razy Organonu Hahnemanna, bo y, jeżeli nie zrozumiemy, o czym tak na, o co tutaj tak naprawdę chodzi w tej homeopatii, to będzie nam trudno uchwycić ten stan, to, to sedno, czego my tak naprawdę za każdym razem szukamy, czego my mamy się doszukać, co jest najważniejsze tutaj. Nie chodzi o, o zbiór jakby objawów, chodzi o uchwycenie te, tych najważniejszych rzeczy, tego sedna. W homeopatii najważniejsza, najważniejsze, jedna z najważniejszych rzeczy to jest przyczyna, tak? Zwłaszcza w tych urazowych przypadkach, kiedy szukamy leku, ale też przewlekłych. Przyczyna jest bardzo ważna. Odczucie, czyli ten stan najgłębszy, odczucia, tak? Czyli tutaj mamy to odczucie, jakby mózg był gdzieś tam trochę luźny i, i, i że jest uderzanie, obijanie się mózgu o ścianki czaszki. Tak? To są bardzo specyficzne, ważne, takie jak coś takiego słyszymy, no to właściwie wiemy już, że znajdziemy właściwy lek. I nie można sobie pominąć y, tak ważnych objawów, kluczowych tak naprawdę tutaj. I zobaczymy, że arnika nie ma takich odczuć, tak? Yy, Albo konkretnie, jeżeli widzimy, że pacjent yy, ma zawroty głowy z upadaniem na lewą stronę, bo pacjent spadł z krzesła, no to bierzemy, że to jest upadek już, to nie bierzemy zawroty głowy ze ściąganiem w lewą stronę, tak? Że tak troszkę mnie ściąga delikatnie. To bierzemy po prostu to, co jest i to, co jest takie silniejsze, mocniejsze. I też błędem wydaje mi się tutaj to, że w waszych repertoryzacjach było tak jakby jakiś lek wyszedł, ponieważ znaleźliście kilka rubryk, ale nie, nie, nie obejmowały one całości tutaj jakby tego, co tutaj, wszystkich możliwości z tego wywiadu.
Yy, tak jakbyście, nie wiem, skupili się w połowie czytania, w połowie czytania i wybierania rubryk, już tam wyszła belladonna, czy cicuta, czy coś innego i, i, i już jakby wystarczy, tak, że, że w ogóle na przykład nie było tego, tych zawrotów głowy, yy, albo tego uczucia, coś tam było, yy, na przykład albo tylko vertigo i, i bóle głowy, ale już nic więcej nie było mm, sprawdzone, wzięte pod uwagę, ale już jakiś lek wyszedł, to wystarczy. No nie, kochani, musimy w takich przypadkach musimy sprawdzić wszystko, każdy szczegół, tak? Bo to jest bardzo ważne, żeby nie strzelać, nie, nie robić pochopnie nic, dlatego że zanim pacjent sobie ten lek wykupi, czasami zajmuje kilka dni czy tydzień sprowadzenie go, a to są stany takie ostre, nagłe, dosyć poważne i żadnej godziny, żadnego dnia nie możemy tutaj zmarnować. Jeżeli nie trafimy, to są kolejne dni, kolejny tydzień yy, zmarnowany, tak? Pacjent cierpi, może umrzeć yy, z powodu jakiegoś, mówię, wylewu, udaru. To są przypadki nagłe. Yy, jeżeli chcemy leczyć takie przypadki, to mogą być zawały, wszystko możemy homeopatycznie leczyć, ale musimy być po prostu precyzyjni. Musimy zrobić, dołożyć wszelkich starań, żeby po prostu trafić za pierwszym razem w takich, w takich sytuacjach, no w każdej sytuacji, tak? Staramy się po prostu trafić we właściwy lek no, za pierwszym razem. Nie zawsze nam się to uda, ale musimy mieć poczucie, że zrobiliśmy wszystko, żeby, żeby to się udało, tak? Czyli szczegółowy wywiad i potem szczegółowa analiza, dokładna, niepochopna. Sami przyznawaliście, że, że się spieszyliście, albo się spieszyłam, albo bo nie miałam czasu i tak na szybko to zrobiłam. No to jest bez sensu po prostu. To, to w ogóle lepiej się nie zabierać, dlatego że, no, że potem jakby to wszystko jest to, co wypracowujemy sobie, nasze techniki pracy tak naprawdę. Jeżeli ja teraz będę się uczyć po, po wierzchu, pochopnie, duże rubryki wrzucać na po prostu, to potem, potem jak już rzeczywiście będę miała tego pacjenta albo ktoś, nie daj Boże, z rodziny będzie wymagał szybkiej naszej pomocy, to my to samo będziemy robić. Będziemy byle jak, będziemy te duże rubryki, będziemy masło maślane. My, sobie, my się uczymy jakby, tutaj my się uczymy, no tak jak w, w jeździe na nartach. Albo się uczymy od razu dobrze technicznie, albo potem dużo lat zajmie nam po prostu korygowanie tych błędów i będziemy źle jeździć. To nie ma, nie ma co w ogóle się zabierać, jeżeli nie mamy czasu, nie mamy narzędzi. Yy, po prostu yy, utrwalamy sobie błędne jakby nawyki i to nie będzie dobrze.
Ok, kochani, myślę, że jeszcze kilka dni, czy do kolejnej środy zobaczymy, jak tam Wam będzie szło. Lek jest bardzo ciekawy. Jak już będziemy wiedzieć, co to za lek, to polecam przeczytać wszystkie rubryki, wpisać sobie injuries, urazy. To jest cudowny lek przy urazach jamy ustnej, gardła, oczach, wylewów, jakichś urazów, krwotoków dużych. Naprawdę cudowny, niedoceniony lek urazowy, no i nie tylko. <clears throat> Warto go poznać. Czekam na Wasze prace. Pozdrawiam Was serdecznie.